I to jest ten sto siedemdziesiąt, sto dziesięć koni, czy
Kurwa, jak jeden pięć diesel, to myślę, że nie.
A jeden pięć to jest diesel.
jeden pięć diesel, no.
jeden pięć, no.
A wy chcecie benzynę? Czy diesla?
Diesel jak będzie, to będzie diesel, no i tyle, nie?
Diesel, diesel. S T to S T. Szkrop, szkrop. Dajcie bryle, chociaż.
Andrzej.
Andrzej, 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 świeże oko.
A właśnie, a tu roczniki?
Soko, ksywa sokole oko.
To jest końcówka zero? I to...
Dwudziestka, tak, dwudziesty. Może być, o. Teraz uwaga. O kurde.
Był otwarty.
Nie, otworzył teraz.
Patrz, jaki ładny ten.
No faktycznie fajnie.
No.
Chodźcie do środka, bo patrzcie. Tam może jest cieplej niż na zewnątrz. Co to tu za napisy takie zamarznięte?
Ja zapytał tego Turana, co to jest? Jaki silnik i ro i ten, cena?
Turan? Yy... A to nie hybryda, nie?
No nie, no ale wiesz, rozważam różne opcje, nie?
No niby, <laughs> niby racja. Gdzie ten szef jest? Który to jest ten szef? Turan diesel? Diesel Schwarze?
Ja, Diesel, zwei Liter, hundertfünfzig P S.
Dwulitrowy wycieraczka. Zamarzło, nie, nie dociska. Spokojnie, to się wszystko doklei. <laughs> To jest dwudziesty drugi rok, pamiętam, bośmy go oglądali, a chłopak wziął dwudziesty. I coś dwadzieścia pięć euro kosztował. dwudziesty drugi rok, może pierwszy, ale drugi. To jest dwudziesty
Das ist äh, zweiundzwanzig, ja.
dwudziesty drugi. Oglądał go, ale nie, nie miał tyle kasy.
Mit Bahn, mit Bahn.
Kilometr film?
Nein, das ist äh, siebzig oder siebzig.
sto siedemdziesiąt może. Nie wiem, jaki rok, ślepy jestem.
YouTube, YouTube, Google, alles.
dwudziesty drugi. sto siedemdziesiąt przebiegu może.
Aha.
Das ist Deutsche, ja?
Deutsche Auto, ja?
Ja.
Brr.
sto siedemdziesiąt, nie?
Dotarli go przynajmniej. sto siedemdziesiąt pojeżdżone, to prawda. Co tu w środku? A, z panoramką, ale bez erki żadnej. O cię pierdziele. Jeszcze będzie, jeszcze będzie ich trochę, myślę, sporo.
War, war Hybrid, voll auf.
Faktycznie jest hybryda? No jest hybryda, ty. Ciekawe. No jest kuźwa hybryda. dwudziesty pierwszy.
Passenger Stanisław Paluch.
No i widziałeś, jak to pali, nie? Na takim mrozie.
Na mrozie, na mrozie też słyszałem, aż się zdziwiłem, że to tak szkubnęło od razu.
I tak się podkręciło, nie?
sto trzydzieści osiem to jest przebieg? Nie.
Nie, sto siedemdziesiąt sześć jest przebieg.
Okej, dobra. A Słowek coś przymarznięty, nie chcę go wyszarpać. Trochę kwitów z A S O jest.
Nie był ładowany, nie?
A to jeszcze nie wiadomo, musimy zbadać.
No to trzeba zbadać.
<laughs> Chociaż na oko nie był.
<laughs> Bo jest luz.
Na oko jak widać nie był. Jest w lekkim takim macie, co prawda. S T pakiecie w hybrydzie na miasto w dieselku. Dla małżonki.
Jeszcze bardziej
Au! Jakiś plan jest.
Nie, spoko, bo ze skurwysyn zamarznięty.
Niestety dzisiaj nie będzie inaczej.
Nie, nie.
Z Kamerunem. To jest hybrydka dieselek.
To?
No.
Tak?
sto osiemdziesiąt parę przebiegu. jeden pięć diesel plus, plus prądzik.
No.
Tylko gdzie tu jest ładowanie tej, tej hybrydki tym prądzikiem? Jak takie hybrydki
A to jak diesel, to jak, jak ładujesz hybrydę? To nie jest, tak?
Są diesle.
To nie tak, że
są, ale
Mercedes ma.
hamujesz, to ci ładuje?
szukam ja właśnie, na, szukam ładowarki, wiesz?
Ale nie, nie, może być, to są hybrydy, te pluginy i hybrydy. Hybryda, czyli że silnik doładowuje, a są takie, że z gniazdka z domu, nie?
Bo, bo wiesz, bo miękka hybryda to jest jakby dla mnie, dla mnie rzecz niepojęta, niepotrzebna zupełnie.
No, miękka i dokładnie. Niepotrzebna.
Po prostu to nie działa. Jak jest prawdziwa hybryda, no to klasunia.
Znaczy wiesz, to tak na taksówkach czy coś, to ta miękka ma, ma sens.
jeden pięć, jeden pięć oszczędniak.
No. A ile to ma koni? Nie wiadomo.
No stówkę musi mieć.
No stówkę, na pewno.
Tu pojedzie.
Nie mam pojęcia, ale stawiam, że ze sto trzydzieści jeden pięć myślę, że generuje.
Zobaczymy, ja czekamy się na neta, ile to ma koni.
O cię choroba, przepraszam, oparłem dupsko na
I co tu była za cena na to?
diesel, diesel w hybrydzie. Ciekawe co to za historia. Tak, chłopaki sobie oglądają spokojnie, ustalili z panem Alikiem cenę. Ja idę, zerkam dalej, co tu się może jeszcze nam wydarzyć. Auć.
To jest to chyba?
Kolor fajny, lampa też fajna.
To jest wyższe czy wyższe? Full.
A hybryda, a zwykły to będzie różnica koni?
Czekaj, zobaczymy te właśnie konie pierdolone.
Bo ja na przykład nie wiem jak ten, jak jest hybryda, a normalna to jest ta sama moc, czy może być Aha.
W życiu nie miałem hybrydy. Czuję się jeszcze jakby nie, nie, nie do zaakceptowania jest dla mnie hybryda, bo, bo nie potrzebuję.
Trzeba wypisać. Jeszcze wypiszę kolor.
Kolor śliczny. Wypasienie fajne z kamerą. Radary, tempomaty aktywne. Lust.
Ja, ja. Kamera na na ja.
No słuchaj, kamera.
Ja, jeden.
Kamera z przodu, z tyłu dla małżonki.
Jak słyszałem hybryd, to nic nie wyskoczyło.
Aha. Head-up display na szybkę.
sto dwadzieścia koni.
sto dwadzieścia koni.
No.
Będzie mniej mandatów do domu przychodziło jak sto dwadzieścia koni. Miejmy nadzieję. Asystent pasa, znaki drogowe. Właściwie wszystko, co powinno być.
Ja nie zobaczę.
Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam yy, sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie Carvertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro sześćset.